Underground coal miners work in an environment that is safer and healthier than ever before.
Górnicy pod ziemią pracują w środowisku, które jest zdrowsze i bezpieczniejsze niż kiedykolwiek dotąd.
This is partly due to the many advances that have been made over the years in personal protective equipment.
Ma to po części związek z wieloma postępami poczynionymi w ostatnich latach w zakresie ochrony osobistej.
Miners may not think much about this equipment during their shift.
Górnicy mogą nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, kiedy wykonują codzienne czynności.
However, it becomes very important when an emergency occurs.
Stają się one jednak szalenie ważne w nagłych wypadkach.
Being on a mine rescue team, we had to go into a mine that was on fire.
Jako członkowie ekipy ratunkowej musimy wchodzić do płonącej kopalni. Ludziom opuszczającym kopalnię, zanim my przyjedziemy, sprzęt ratuje życie.
And the people that came out of the mine before we had arrived, it saved their lives.
Jeżeli wiesz, jak działa aparat ucieczkowy i wiesz, jak odpowiednio go użyć, możesz uratować swoje życie w sytuacji zagrożenia zaistniałej w kopalni.
If you learn how to use the unit, properly donned and properly maintained, it will save your life in a mine emergency.
This is an M20 self-contained self-rescuer, SCSR.
Oto M20, aparat ucieczkowy. Jest zaprojektowany do codziennego noszenia na pasku.
It is designed to be worn on the belt on a daily basis. If you ever need to escape from your mine through unbreathable air, the M20 will supply about 1.5 liters of oxygen per minute.
Jeżeli wystąpi konieczność ucieczki z kopalni przez strefę, gdzie niemożliwe jest oddychanie, M20 zapewni 1,5 litra tlenu na minutę.
It is rated for 10 minutes of use for escape.
Wystarczy na około 20 minut podczas ewakuacji.
It can be a lifesaver.
Może ocalić życie, trzeba go jednak codziennie przeglądać i sprawdzać.
However, it must be cared for and maintained daily. The inspection, care, and use of the Ocenco Incorporated M20 self-contained self-rescuer.
Przegląd, utrzymanie i użytkowanie aparatu ucieczkowego Ocenco M20.
First, we'll emphasize some of the M20 features.
Przede wszystkim zwróćmy uwagę na pewne cechy M20.
We'll show you step by step how to thoroughly inspect the unit before you take it into your workplace.
Pokażemy krok po kroku, jak dokonywać przeglądu jednostki, zanim zabierzecie ją do swojego miejsca pracy.
We will show you examples of units showing signs of normal wear and tear compared to those with evidence of excessive wear and tear.
Pokażemy przykłady jednostek mających ślady zwykłego zużycia i porównamy z jednostkami o nadmiernym zużyciu.
This will help you make thorough daily inspections, which are vitally important to ensure that your SCSR will work properly when needed.
Pomoże Ci to dokonać codziennych gruntownych inspekcji i tym samym zapewni, że Twój aparat ucieczkowy zadziała poprawnie, gdy będzie potrzebny.
Finally, we will review proper donning techniques with you and show you what it is like to wear the SCSR in an evacuation exercise.
Na koniec przejrzymy techniki korzystania z jednostki i pokażemy, jak ubrać aparat M20 podczas ćwiczeń ewakuacyjnych.
Therefore, you will want to watch closely while we show you training aids in the care and use of this life-saving apparatus.
Powinieneś się dokładnie zapoznać ze wskazówkami treningowymi, utrzymaniem i użytkowaniem aparatu ucieczkowego.
It may be one of the most important lessons in your life.
Może się to okazać jedną z najważniejszych lekcji w Twoim życiu.
While you are using the M20 in a life-saving scenario, oxygen continuously flows from the cylinder to the breathing bag, starting when the breathing assembly is pulled from the base.
Kiedy używasz M20 realizując scenariusz ratunkowy, tlen stale przepływa z cylindra do worka oddechowego, począwszy od chwili, gdy urządzenie wyciągnięte jest z obudowy.
During inhalation, oxygen is pulled from the bag through the scrubber and into the mouthpiece.
Podczas wdychania tlen zaciągany jest z worka oddechowego poprzez pochłaniacz do ustnika.
During exhalation, carbon dioxide-laden air is exhaled into the mouthpiece through the scrubber and into the breathing bag.
Podczas wydechu powietrze jest wydychane przez ustnik do pochłaniacza i w końcu do worka oddechowego.
Sometimes during low work rates, the oxygen regulator will supply more oxygen than the user can consume, and excess gas exits the relief valve.
Czasami w trakcie niskiego obciążenia pracą aparatu ucieczkowego regulator dostarczać będzie więcej tlenu niż użytkownik może zużyć. Nadmiar gazu wydostaje się wtedy przez zawór nadmiarowy.
The starting of the oxygen flow, the increased flow rate during high work rates, and the occasional exhausting of gas through the relief valve all occur automatically.
Rozpoczęcie podawania tlenu, podwyższony przepływ podczas wyższego obciążenia oraz zdarzające się wyrzucenie gazu przez zawór regulowane są automatycznie.
The user needs only to breathe.
Użytkownik powinien tylko oddychać.
The M20, this escape device, it was surprising.
Aparat ucieczkowy M20, urządzenie do ewakuacji, jest zaskakujący nie tylko dlatego, że tak łatwo je założyć, ale dlatego, że powietrze, które podaje, jest takie samo jak powietrze, którego normalnie używamy stojąc tutaj.
Not only was it easy to don, but the air in which it was flowing, it was just like breathing normally as you're standing. The device within the first couple of minutes starts to generate some heat.
W ciągu pierwszych minut urządzenie generuje nieco ciepła.
The heat increased slightly within the first 5 minutes.
Ciepło narasta w ciągu pierwszych 5 minut. Ale później staje się to już normalne.
It never got any hotter after that point in time.
To jak normalne oddychanie.
It just felt like normal breathing. The air becomes moist, warm, but nothing that interfered with the operation, nor did it interfere with me breathing through the device.
Powietrze staje się cieplejsze i wilgotniejsze, ale nie przeszkadza to w działaniu. Mnie też nie przeszkadzało, kiedy oddychałem przez ten aparat.
The M20 is a one-time use device.
M20 jest urządzeniem przeznaczonym do jednokrotnego użytku.
After use, it may be returned to Osinko for refurbishment or disposed of in accordance with local regulations.
Po użyciu może być zwrócone do producenta lub serwisu w celu dokonania remontu lub zutylizowany zgodnie z lokalnie obowiązującym prawem.
The recommended storage temperature range of the M20 is 10 degrees Fahrenheit to 140 degrees Fahrenheit.
Rekomendowana temperatura przechowywania to minus 12 do 60 stopni Celsjusza.
If the M20 is exposed to temperature extremes, inspect the unit to ensure that the cylinder pressure gauge is in the green at 70 degrees Fahrenheit.
Jeżeli aparat ucieczkowy M20 wystawiony jest na ekstremalne temperatury, sprawdź w temperaturze 21 stopni, czy strzałka wskaźnika jest na zielonym polu.
If escape is necessary, don the device regardless of temperature.
Jeżeli konieczna jest ucieczka, załóż aparat niezależnie od temperatury. Przegląd.
The M20 is designed to be carried on a belt on a daily basis.
Aparat ucieczkowy M20 jest zaprojektowany do codziennego noszenia na pasku.
If it is carried daily, it should be inspected daily.
Jeżeli urządzenie jest noszone codziennie, powinno być przeglądane codziennie.
Osinko Incorporated recommends inspecting the M20 before each shift.
Ausimco zaleca przegląd przed każdą zmianą.
In addition to the daily inspection, a 90-day inspection is still required if the unit is carried daily.
Oprócz codziennego przeglądu wymagany jest przegląd co 90 dni, jeżeli urządzenie nie jest noszone codziennie.
If the M20 is stored according to an approved MSHA storage plan, it should be inspected every 90 days.
Jeżeli M20 składowany jest zgodnie z zatwierdzonym planem składowania, powinien być przeglądany co 90 dni.
The M20 is designed for a service life of 15 years if properly inspected and if the conditions of use are observed.
M20 jest zaprojektowany tak, by służyć przez 15 lat, jeżeli użytkowany i przeglądany jest zgodnie z zasadami.
Mandatory factory service is required after 10 years if stored and 5 years if the M20 is worn on the belt.
Obligatoryjnie po 10 latach składowania i 5 użytkowania należy przeprowadzić przegląd fabryczny.
Inspect the factory service date label on the base and remove the unit if past the mandatory factory service dates.
Sprawdź nalepkę na spodzie urządzenia i usuń urządzenie, jeżeli jego wiek przekroczył datę dopuszczalnego terminu użytkowania.
Check the gauge.
Sprawdź wskaźnik.
The pointed white indicator on the gauge is normally in the green at 70 degrees Fahrenheit, signifying full cylinder pressure.
Białe zakończenie wskazówki jest zwykle na zielonym polu przy temperaturze 21 stopni i wskazuje na pełny cylinder. Jeżeli nie da się odczytać licznika z powodu zniszczenia obudowy, urządzenie należy wycofać z użytkowania.
If the case is damaged and the gauge cannot be read, the unit must be removed from service.
Jeżeli niemożliwe jest zajrzenie przez przeźroczystą obudowę lub okienko wskaźnika, dokonanie tym samym inspekcji, urządzenie należy wycofać z eksploatacji.
If the view through the clear base or gauge window is obstructed for any reason, such that a proper examination cannot be performed, the M20 must be removed from service. Inspect the apparatus for the indications of high force impacts.
Obejrzyj urządzenie pod kątem uderzeń. Każde źle użytkowane urządzenie powinno być wycofane z użytku.
Any unit that has been misused should be removed from service immediately.
Każde podejrzane urządzenie powinno być wysłane do producenta.
Any suspect unit should be sent to the manufacturer for examination. Look now as we show conditions you should watch for.
Spójrzmy teraz na elementy, na które powinno się zwracać uwagę.
The case is cracked, burned, deformed, or excessively worn.
Obudowa popękana, zdeformowana, nadpalona albo wyjątkowo zużyta.
There is an excessive gap between the cover and the base, or the tamper indicating ball is missing.
Jeżeli zbyt duża przestrzeń pomiędzy pokrywą a podstawą, brakuje kulki wskaźnikowej, to wszystko wskazuje na to, że urządzenie było otwierane, a następnie zamykane.
These are indications that the unit has been opened and reclosed.
Zatrzask pokrywy jest uszkodzony, widać wgniecenia lub oznaki zużycia na metalowej taśmie albo brakuje tej taśmy.
The latch or cover band is damaged. There are several dents or wear spots in the band, or the band is out of position.
Wskaźnik ciśnienia jest wygięty lub brakuje białej wskazówki.
The pressure gauge is bent or the white indicator needle is broken.
Przez obudowę widać wilgoć, brud lub odłamki.
There is dirt, debris, or moisture visible through the base or gauge Window.
Uszy od paska są połamane.
The belt loops are broken.
Jeżeli zaobserwuje się którekolwiek z powyższych uszkodzeń, M20 powinien być wycofany z użytku i zwrócony do Ausenco do serwisu.
If any of these signs are present, the M20 must be removed from service and returned to Ausenco Incorporated for servicing. Now, let us review.
Powtórzmy.
In a proper visual inspection, the case itself is first examined for damage.
Przy ocenie wizualnej szukamy uszkodzeń na obudowie. Czy jest zbyt duża szczelina pomiędzy pokrywą a podstawą?
Is there excessive gap between the cover and the base? Is the tamper indicating ball missing?
Czy brakuje kulki? Czy zatrzask lub pas pokrywy są zniszczone?
Is the latch or cover band damaged? Are there severe dents or worn areas in the band, or is the band out of position?
Czy są nadpalenia lub silne wgniecenia na metalowej taśmie lub taśmy nie ma na swoim miejscu? Czy wskaźnik ciśnienia jest wygięty lub biała strzałka złamana?
Is the pressure gauge bent or white indicator needle broken? Is any dirt, debris, or moisture visible through the base or gauge window?
Czy przez obudowę widać wilgoć, brud, odłamki, czy uszy paska nie są połamane?
Are any belt loops broken? If any of these signs are present, the unit must be removed from service.
Jeżeli zaobserwuje się którekolwiek z powyższych, urządzenie powinno być wycofane z użytku.
The M20 is very rugged, but to ensure that it functions properly when used, avoid the following common abuses.
M20 jest wytrzymały. Aby jednak funkcjonował poprawnie, unikaj niewłaściwych zastosowań, takich jak próba zamknięcia M20 po tym, jak przez przypadek został otwarty.
Attempting to reclose the case after the M20 is accidentally opened, dropping the M20, particularly when taking off the belt, cleaning it with anything other than a soft brush, immersing the M20 in water.
Upuszczenie M20, szczególnie przy próbie zdjęcia pasa. Czyszczenie innymi narzędziami niż miękka szczotka. Zanurzanie M20 w wodzie.
Even though the M20 has been tested to withstand immersion in water, it is not recommended on a regular basis.
Mimo że M20 został przetestowany na zanurzenie w wodzie, nie powinno się go zanurzać w warunkach normalnego użytkowania.
Sitting on the M20, dragging the M20 on the ground, placing it near heat greater than 140 degrees Fahrenheit, putting tape or stickers on the M20 that would impede its opening or reading the gauge.
Siadanie na urządzeniu. Wleczenie go po podłożu. Umieszczanie przy źródłach ciepła o temperaturze większej niż 60 stopni Celsjusza. Nakładanie nalepek, tasiemek, które utrudnią otwarcie M20 albo odczytanie wskaźnika.
Don the M20 using the following 6 steps.
Procedura nakładania. Załóż M20, wykonując 6 kroków.
First, release the yellow lever and discard the cover.
Najpierw zwolnij żółtą dźwignię i pozbądź się pokrywy. Następnie wyciągnij część oddechową, ciągnąc żółty pasek w górę.
Next, remove the breathing assembly by pulling the yellow neck strap upward. Then, insert the yellow mouthpiece.
Włóż żółty ustnik.
This is followed by fitting the yellow nose clip.
Następnie załóż żółty klips na nos.
After that, fit and adjust the yellow neck strap.
Po czym załóż i wyreguluj żółty pas na szyję. Na koniec oddychaj przez usta i ewakuuj się.
Finally, breathe through your mouth and escape. These 6 fundamental steps should be practiced numerous times by the trainees.
To 6 podstawowych kroków i powinny być one wielokrotnie przećwiczone na szkoleniu.
To review.
W celu przypomnienia.
First, the worker released the yellow lever and discarded the cover.
Najpierw pracownik zwolnił żółtą dźwignię i pozbył się pokrywy.
He removed the unit by pulling the yellow neck strap upward.
Wyciągnął urządzenie, pociągając w górę żółty pasek.
Then, he inserted the yellow mouthpiece,
Następnie włożył żółty ustnik do ust, założył żółty klips na nos i uregulował żółty pasek.
fit the yellow nose clip, and adjusted the yellow neck strap.
Pracownik zaczął oddychać przez usta i oddalił się z niebezpiecznej strefy.
Finally, the worker breathed through his mouth and moved out of danger.
Przypominamy.
Reminders while wearing.
Podczas noszenia nie wyjmuj ustnika z ust.
Never remove your mouthpiece. If warm air or resistance becomes uncomfortable, reduce your speed or work rate.
Jeżeli ciepło lub opór zaczynają dokuczać, zwolnij kroku lub pracuj wolniej.
Remember that breathing with the M20 differs from normal breathing.
Pamiętaj, oddychanie przez M20 różni się od normalnego oddychania.
The temperature of the inhaled air will be slightly higher and there will be some breathing resistance.
Temperatura będzie nieco wyższa i wystąpi pewien opór przy oddychaniu.
Nie wpływa to jednak w żaden sposób negatywnie na funkcjonowanie i nie upoważnia cię do zdjęcia ustnika, dopóki nie znajdziesz się poza strefą zagrożenia.
This is in no way harmful and never warrants removal of the mouthpiece until you are out of danger. Your SCSR cannot be expected to help you in an emergency if it has not been cared for and inspected properly, or if you do not know how to get it on and understand wearing and breathing through such an apparatus.
Nie możesz oczekiwać, że aparat ucieczkowy pomoże ci w sytuacji krytycznej, jeżeli nie będziesz go przeglądał i odpowiednio o niego dbał, lub gdy nie wiesz, jak go założyć i nie rozumiesz, jak się oddycha przez tego rodzaju aparat.
The guy that I was working with, my buddy, he and I had just gone through the SCSR retraining class that shift before we went in the mine.
Ja i kolega, z którym pracowałem, przeszliśmy ponownie szkolenie M20 tuż przed zmianą w kopalni. Mieliśmy ciągle w pamięci, jak się go zakłada.
So it was still fresh in our mind how to put it on.
Założyliśmy je zgodnie z procedurą, podczas gdy inni wokoło zmagali się jeszcze z wkładaniem.
So we proceeded to put ours on.
W pełni zdaję sobie sprawę ze znaczenia aparatu ucieczkowego.
And as you looked around, you could see other people were struggling with theirs. I do fully realize the importance of the SCSR.
Udowodnił on swoją przydatność wielokrotnie podczas pożarów.
It's been proven many, many times, many times over, and under actual fire conditions has saved people's lives.
Uratował też ludzkie życie. Zauważ, że codzienna troska o twój aparat ucieczkowy, umiejętność założenia i używania może ocalić ci życie.
Know the daily maintenance of your SCSR, know how to wear it, how to use it, and know when to use it. It can save your life.